Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym daily vlogu. Mam nadzieję, że się cieszycie. E, ostatnio się wkręciłam w te daily vlogi, to znaczy wkręciłam się, no nagrywałam tak raz w tygodniu mniej więcej, ale myślę, że to i tak jest dość sporo, jak na to, że trzeba nagrać ten film, później go obrobić, e, zrobić miniaturkę, opisać i tak dalej, więc jest trochę przy tym roboty, więc jest to dla mnie tak optymalnie. Ym, Dzisiaj e, mały pozwolił mi się na spokojnie wyszykować, ponieważ obudził się o szóstej trzydzieści e, i teraz jest godzinka dziewiąta, on od ósmej sobie śpi, więc e, miałam godzinę czasu, e, wymyłam sobie włosy, ubrałam się, zaraz Wam pokażę, co mam na sobie, a może tak Wam pokażę. Mam na sobie e, boyfriendy z Zary, koszulkę z Zalando, którą Wam jakiś czas temu pokazywałam na Instastory z mojego zamówienia. Jeśli w ogóle mnie nie obserwujecie na social mediach, to Was serdecznie do tego zachęcam. Zawsze link macie w opisie pod filmem, dlatego że tam możecie na bieżąco wiedzieć, co się u mnie dzieje. Ja jestem dość aktywna w tych social mediach, więc serdecznie zapraszam. Tutaj film się pojawia raz na jakiś czas, a tam praktycznie codziennie coś dodaję, więc zachęcam Was. Jeszcze mam na sobie tutaj taki łańcuszek w kształcie, naszyjnik w kształcie półksiężyca i to jest z marki Anna Maria coś tam. Jakiś czas temu też Wam pokazywałam, najwyżej Wam podlinkuję w opisie też pod filmem albo napiszę, skąd jest, bo już nie pamiętam. Bransoletkę mam z Tousa, jeszcze mam założyć zegarek, ale to zaraz. I kolczyki również z Tousa, takie serduszka złote. E, także ja dzisiaj tak wyglądam. Jest dzisiaj troszkę zimniej, trochę się ochłodziło, więc super, wreszcie możemy odetchnąć. E, co prawda chyba będzie dzisiaj taki vlog domowy, dlatego że e, ja dzisiaj mam gościa po południu, przychodzi do mnie moja przyjaciółka, em, która jeszcze swoją drogą nie widziała Aleksa, więc bardzo się cieszę, że udało nam się umówić. Spacer dzisiaj prawdopodobnie odpuścimy, chociaż ja potrzebuję iść na pocztę, więc może przejdziemy się tylko na pocztę. Ale jest brzydka pogoda, pada, yy, więc nie chciałabym, żeby nas zmoczyło. W nocy była ogromna burza, yy, jak karmiłam o drugiej trzydzieści, yy, później o czwartej, to cały czas błyskało, więc yy, nie fajnie. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Yy, że idę wysuszyć włosy, robię sobie kawę, yy, mam pyszną szarlotkę, zrobiłam w niedzielę, dzisiaj jest wtorek, więc jeszcze się uchowało kilka kawałków, trzymam specjalnie dla mojej przyjaciółki, bo dzisiaj ma przyjść, więc chcę ją poczęstować tym ciastem. Naprawdę mam super przepis na szarlotkę, dużo też z Was pytało na Instastory i Wam podsyłałam ten przepis. Jeśli chcecie, to również Wam zostawię w opisie, jeśli nie zapomnę, jeśli nie, to pytajcie w komentarzach. Zostawię Wam przepis na tą szarlotkę, jest prosta.
Szybka, co prawda z małym dzieckiem, z noworodkiem jest ciężko zrobić cokolwiek i powiem Wam, że już mi nerwy puszczały, bo tą szarlotkę robiłam kilka godzin, ponieważ co sobie wyrabiałam ciasto i miałam całe ręce w cieście wymemłane, to on się wybudzał i chciał do mnie i mnie wołał, więc ja nie miałam serca, jak on płacze, więc myłam te ręce, wracałam z powrotem i tak robiłam naprawdę no kilka godzin chyba to ciasto męczyłam, ale udało się, jest. Ehm, no, to ja idę suszyć włosy, póki Aleksio śpi i do Was się zaraz odezwę. Pokażę Wam, jakie kawy kupiłam, bo była ostatnio promocja w tchibo. Dwie kawy, jak kupicie dwie kawy, to trzecią dostajecie gratis, więc ja sobie wzięłam, a może od razu Wam pokażę, chodźcie. Więc ja sobie wzięłam, tak, już Wam pokazuję. Ta jest nowa. Eee! Więc mam takie trzy kawy. To jest kawa espresso, cafe crema i to jest Guatemala Grande. I ta, tą na razie tylko piłam, jest przepyszna, jest taka mocniejsza, więc spoko. I te mam w ziarnach, a czekam dopiero na młynek i też na ekspres taki kolbowy do kawy. Prawdopodobnie będę Wam nagrywać w ogóle o nim film. Także te kawy czekają, będę sobie testować, jak przyjdzie mi ten ekspres. Na razie mam tą mieloną, zaraz sobie ją zaparzę. A tak wygląda moja szarlotka. Musicie mi uwierzyć na słowo, że jest przepyszna. Już tutaj je pokroiłam na takie kawałeczki. Tyle zostało. I sobie teraz jeden zjem. Tak wyglądają moje włosy po wysuszeniu na szczotce. Ja, jak widzicie, nie używam prostownicy już od ho, ho, ho kilku lat. Jeśli chcę, żeby moje włosy były takie fajne, lśniące, gładkie, to właśnie suszę je na szczotce i tak wyciągam. A jeśli chcę, żeby były po prostu proste, ale niekoniecznie jakieś super gładkie, piękne, to zostawiam je do wyschnięcia, ale one nigdy nie są tak ładne jak po wysuszeniu na szczotce. Jeszcze teraz je tak gładzę, gładzę, bo po y, suszeniu często mi odstają jakieś takie kosmyki, więc okej, pokażę Wam, na jakiej szczotce ja je suszę. A szczotka, na której wyciągam włosy, to jest coś takiego, to jest Nanothermic i tutaj jest jakiś numerek N T pięćdziesiąt cztery. Ja ją dostałam od mojej mamy na jakąś okazję i naprawdę super mi się sprawdza, bardzo ją lubię. A pokażę Wam jeszcze, czym dzisiaj w ogóle umyłam włosy. I dzisiaj użyłam takiego szamponu z Vichy Dercos. To jest szampon do suchych włosów, jak chyba kiedyś w Big Glossy dostałam. W tej wersji premium. I Odżywka, której użyłam, to René Furterer, ta zielona seria Karity. Także tyle z łazienki, idziemy teraz na kawę i na ciasto. Usiadłam sobie tutaj na ziemi i chciałam Wam opowiedzieć o tym, co wczoraj się działo. Wczoraj był poniedziałek i byliśmy umówieni na takie spotkanie z panią, która nas miała uczyć chustowania. Dostaliśmy chustę, ona gdzieś tam z tyłu leży, na tydzień, żeby sobie przetestować, czy w ogóle nam odpowiada takie chustowanie. I wczoraj właśnie tutaj mam zdjęcie z tego chustowania. O, tak to wyglądało. Chustowałam i ja, i Paweł. I powiem Wam szczerze, że nie jest to proste, żeby to zrobić dobrze. W każdym razie powiem Wam, że jest to ciężkie. Właśnie jakby mnie to stresuje, czy robiłabym to dobrze. Co prawda przeszliśmy taki kurs, jak to robić, ale dalej nie uważam, że nie popełniłabym jakichś błędów. Jest całkiem dużo kroków w tym chustowaniu. My akurat chustowaliśmy na kangurka. Nie wiem, czy, czy jesteście w ogóle w temacie, czy wiecie, o co chodzi. Nie chcę Was też tutaj zanudzać. Um, ale zobaczymy, przetestujemy sobie przez ten tydzień, będziemy próbować wiązać. Minus jest też taki, że wczoraj jak było trzydzieści cztery stopnie i my się uczyliśmy tego chustowania, to zarówno on, przylegając tutaj mi do klatki piersiowej, był spocony, jak i mi było gorąco, więc to jakby ma swoje wady i zalety. Akurat jak jest tak ciepło, to jak się owiniecie... Mm, tak, słucham? Dzień dobry. Dobrze, dobrze, bardzo proszę. Do widzenia. Co ja mówiłam? I teraz już nie wiem, teraz już zgubiłam totalnie wątek. Zaraz Wam pokażę w ogóle, jak ta chusta wygląda. Ona jest strasznie długa i y, trzeba stworzyć takie napięcie, że naprawdę to jest mocno, bardzo mocno ściśnięte wszystko. Ym, jest to fajna opcja, natomiast powiem Wam szczerze, że y, nasz Alex bardzo ładnie sobie sam śpi w łóżeczku, daje się odkładać w miarę. Są takie pojedyncze dni, gdzie faktycznie ta chusta by się przydała, bo zdarza się tak, że on faktycznie jest nieodkładalny. Nie wiem, od czego to zależy. Czasem ma takie dni, że nie jestem w stanie zrobić nic, nie jestem w stanie zrobić obiadu. Tak jak ostatnio robiłam szarlotkę, to też cały czas yy, odkładałam go, wydawało mi się, że już śpi, a on znowu zaczyna płakać i coś mu nie pasuje, więc yy, dla, w takie dni myślę, że to jest naprawdę fajna opcja. A jeszcze wiem, że tych mm, takich nosidełek y, typu Baby Bjorn czy Tula y, bo te firmy chyba najbardziej kojarzę, no to wiem, że ich nie można używać, z tego co wiem, ale nie, mogę się mylić, bo, bo nie jestem pewna. E, można używać chyba dopiero jak dziecko ym, siada samo, więc to jest około, no nie wiem, szóstego, ósmego miesiąca życia, to też w zależności od, od tego, jak się tam dziecko rozwija, ale mm, no nie wiem, zobaczymy. Jestem ciekawa, jak nam to będzie szło. Ja dzisiaj sama na pewno nie będę tego robić, tylko jak Paweł wróci z pracy, to spróbujemy razem, bo ja się jeszcze nie odważę. Chcę, żeby on mnie asekurował, żeby patrzył, jak ja to robię, albo jak on będzie to robić, to ja będę nadzorować. Budzi się. Teraz już na pewno. No dobra, aha, pokażę Wam jeszcze tą chustę szybko. A ta chusta wygląda tak. Jest z takiego dość grubego materiału. Oczywiście my ją będziemy oddawać yy, i później albo kupimy sobie nową, yy, w sensie swoją, albo w ogóle zrezygnujemy z chustowania. Zobaczymy. No, ona jest naprawdę bardzo długa yy, i właśnie taka dość mięsista, gruba, więc naprawdę jest w niej ciepło, jak się tak owiniecie. Czy jestem ostra? Jestem. No. To tyle. Dajcie znać, może któreś z Was się chustują. Wiem, że są też te chusty kółkowe, ale akurat tej ta pani nie miała, nie wiem dlaczego, nie pokazywała nam w ogóle. Wiem, że też można chustować się na kieszonkę, więc są chyba ten, ten kangurek, kieszonka, jeszcze można nawet na plecach e, się chustować, więc jest całkiem sporo tych opcji. My na razie tylko tą jedną przetestowaliśmy. No i zobaczymy, jak to nam będzie szło. Jeszcze z takich mamuśkowych rzeczy, póki tutaj jestem i póki mały śpi, to pokażę Wam, co wczoraj kupiliśmy. Między innymi kupiliśmy smoczek bibs, który o dziwo mu spasował, bo powiem Wam, że te smoczki takie z takim dzióbkiem on nie akceptuje, nie wiem dlaczego, ale ten mu spasował, zaakceptował go. Do tego mamy taką piękną zawieszkę do smoczka i tutaj taki drewniany element, którym sobie zaczepiacie do ubranka, żeby nie spadał. To jest super na przykład w foteliku w trakcie jazdy, żeby on gdzieś tego nie wypluł, bo jak wypluje na podłogę, no to już wtedy mu nie możemy dać. Także fajna opcja, podoba mi się, to się kupowało oczywiście osobno, ja sobie dobrałam kolor tego smoczka, myślę, że fajnie pasuje. Przeglądam sobie różne stronki na kompie yy, i oglądam YouTube'a, jak mam czas taki wolny dla siebie, to korzystam. Yy, I słuchajcie, jeszcze jedną rzecz, którą chciałam Wam powiedzieć, że teraz yy, dzwonił właśnie kurier i przyniesie mi prawdopodobnie jedną z trzech czy z dwóch sukienek, ja już nie wiem ile zamówiłam, które zamawiałam z myślą o weselu mojej przyjaciółki, o którym Wam ostatnio w ostatnim vlogu mówiłam. Udało mi się coś znaleźć, zobaczymy, czy to się w ogóle nada. To do usłyszenia później, idę zobaczyć co u małego, bo coś się przebudza i pokażę Wam, jak przyjdzie sukienka. Jak wygląda, może mi się uda nawet Wam pokazać na sobie. Zobaczymy.
Przyszła sukienka z Zalando, moje pierwsze zamówienie. I to jest sukienka, którą już Wam kiedyś pokazywałam na Instastory. Ja ją zamówiłam w rozmiarze trzydzieści cztery, ale nie zauważyłam, że to jest wersja petite. I ona była mała, ja się w nią nie zmieściłam, więc chciałam e, zamówić sobie trzydzieści sześć. Odesłałam trzydzieści cztery, a trzydzieści sześć, słuchajcie, nie było i nie było bardzo długo na stronie. I już stwierdziłam, dobra, no już trudno, nie wróci, ale nagle się pojawiła i od razu ją wzięłam do koszyka. Mam nadzieję, że będzie dobra. Teraz przymierzę, może Wam pokażę, jeśli mały się nie obudzi jeszcze. Przymierzyłam sobie tą sukienkę. Jedyne co, to ona ma tutaj za duży dekolt, będę musiała go zmniejszyć, ale bardzo mi się podoba. Ma tutaj taką falbankę. Z tyłu jeszcze wymaga dopięcia, ale niestety nie mam, nie mam jak jej tam zapiąć, musiałabym poprosić kogoś. Ale bardzo mi się podoba, więc zostawiam ją. Jedyne co, to tutaj właśnie taka mała poprawka, ale sukienka jest super. Można ją ubierać i do trampek, myślę, i właśnie na elegancko, do butów na obcasie jest super. Kto się obudził? Cześć! Cześć, kochany! Właśnie kurier mi dostarczył kolejną przesyłkę, tym razem z ASOS i to też jest sukienka, która prawdopodobnie będzie wykorzystana na wesele, już przymierzam. Mam już tą sukienkę na sobie, ona, no nie widać, że ją mam, ponieważ ona jest tutaj tak fajnie skonstruowana, że tutaj mamy gołe plecy i nie ma tutaj ramionczek, ale nie pokażę Wam jej, dlatego że stwierdziłam, że jeśli mi się uda, to nagram Wam Get Ready With Me, jak będę się szykować na to wesele, więc nie chcę tutaj za dużo zdradzać, a sukienka jest super, na pewno w niej pójdę, jest idealna, więc super, mamy sukienkę. Udało nam się wyjść, Aleks zasnął praktycznie już za drzwiami. Ja wyszłam w klapeczkach, chociaż nie jest jakoś super ciepło, ale jest całkiem, całkiem, myślę, że dam radę.
Na poczcie była kolejka, tak z osiem osób i wyobraźcie sobie, że pani nas puściła bez kolejki, poprosiła nas, także mega super, że są tacy ludzie. Akurat mi się mało coś tam zaczęło denerwować, więc przydało się. Już jedziemy i śpi z powrotem. Wróciliśmy, zrobiliśmy kawał spory, więc wróciłam jakaś taka zmęczona, sapana. Yy, teraz jem sobie jabłko i czekam na moją przyjaciółkę. Yy, ma być za jakieś... No dziubuś, co się dzieje? Nie może sobie znaleźć. No, am? Proszę. Mm. No i za pół godziny będzie moja przyjaciółka, więc czekamy już na nią. Ogarnęłam trochę tutaj w mieszkaniu, bo nabałaganiliśmy do południa. No i odezwę się do Was już później. Dobra, otwieramy prezent od miasta Kraków z okazji narodzin naszego synka. A tutaj co jest napisane? Oj, patrz, jakie fajne.
Nie widziałem.
Cieszę się, że dołączasz do społeczności krakowian. <laughs> Witamy Cię z dumą i nadzieją. Super. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Mamy tak, kocyk w lajkonika. To jest chyba jakiś bodziak w obwarzanki. A to... Aha, i czapeczka, smok czuwa. A to co? Grzechotka smok wawelski. Ale fajne. Mm, o! I tu jest jeszcze coś. Aha, to jest jakiś informator. I książeczka. Ale ekstra. Paweł został sam z Aleksem, więc jestem w stresie. Byłam właśnie w galerii, bo musiałam podjechać. Idziemy w czwartek na parapetówkę i musiałam kupić prezent i jeszcze kilka rzeczy ogarnąć, jakieś tam zdjęcia podrukować i tak dalej. Więc wracam już do domu, byli sami godzinę dwadzieścia, ale wysłał mi Paweł zdjęcie, że go uśpił, bez smoczka, bez mleka, więc idealnie. Ale ja byłam cały czas zdenerwowana i patrzyłam na telefon, czy nie dzwoni. Ale udało się, jadę do domku. Idę po schodach bez Aleksa, czuję się jak bez ręki.